Dzisiaj powiemy o tym, dlaczego dobrze wspominamy bagietki, źle wspominamy szampana i o tym, w którym europejskim mieście gotowaliśmy w czajniku makaron.
Czyli o podróżach wspólnych w związku słów kilka. Oj, wzięło nam się na wspomnienia, więc zapraszamy.
Źle zaczęłam. Cześć, witajcie w naszym trzecim odcinku małżeńskiej serii RyzykFizyk na kanale Zaginione Owce. Zapraszamy też do subskrypcji, jeśli chcecie się z nami regularnie widywać i zapraszamy też do wszelkich innych treści na kanale.
Dzisiaj, tak jak mówiliśmy na początku, o wspólnym podróżowaniu, chociaż nie zwiedziliśmy całego świata, połowa, ani nawet 1/4, to uwielbiamy poznawać nowe miejsca razem i spędzać czas poza domem. Chociaż jednocześnie bardzo lubimy swój dom. Podróż to dla nas taka alternatywna rzeczywistość, w której ładujemy życiowe akumulatory.
Tak, i tak naprawdę to nie ma znaczenia, jaki jest cel naszej podróży. Czy to będą orientalne tropiki, czy dalekie kraje, to wcale nie jest ważne. Tak naprawdę najważniejsze jest nasze nastawienie. I pamiętam, że w narzeczeństwie i później w małżeństwie naprawdę cieszyliśmy się każdą wspólną chwilą, którą spędzaliśmy poza domem. I to były bardzo różne wypady. I nad morzem, i ekstremalne kajaki, i rowery, i górskie wyprawy, ale też spokojniejsze zwiedzanie i takie komercyjne rozrywki. Ale zawsze było dla nas najważniejsze wspólne przeżywanie.
Widzę to po sobie, że im człowiek starszy, tym trudniej mu docenić i cieszyć się z piękna świata, którego otacza. Pamiętam nasze pierwsze podróże. Znosiliśmy wtedy takie niedogodności, jakie dzisiaj są nie do wyobrażenia, a mimo to byliśmy najszczęśliwsi na świecie. Bez wielkiego budżetu, różnymi środkami komunikacji, autobusami, raz nawet jechaliśmy autostopem pośród skrzynek z jagodami, ale cieszyliśmy się. Była mega frajda, był ogień, był fun. Teraz wiem, że można to zagubić, że ten entuzjazm w nas czasem przygasa i możemy się zagapić, nie zauważyć, jak się zmieniliśmy. Choć mamy więcej i możemy więcej, to jednak już nie ma tej radości, która pojawiała się wcześniej. Więcej zwracamy uwagę na to, co nam nie odpowiada, co nas boli, co nam nie pasuje, niż na to, co realnie nam może sprawić przyjemność w takiej podróży.
A tak naprawdę czas podróży zawsze nas bardzo umacniał i zawsze pozwalał nam też się lepiej poznawać nawzajem. I to niezależnie, czy to było odkrywanie portu nad Odrą kilkanaście kilometrów od domu, czy zdobywanie górskich szczytów zimą, czy wygłupianie się na plaży w Bałtyku, albo na przykład wycieczka rowerowa na Majorce w 35-stopniowym upale.
To nie jest akurat najlepsza kamera,
To akurat nic nie widać.
ale widać na niej, że tam z tyłu daleko jest Palma de Mallorca.
500 metrów przewyższenia.
Właśnie mamy do zrobienia 545 metrów przewyższenia, a na razie zrobiliśmy 78. A nasze płuca wołają o odpoczynek. Trasa wynosi 26 km. Ja wiem, że to dla regularnych cyklistów jest żaden wysiłek, ale my na co dzień na rowerach nie jeździmy. Ach, kurde, coś mi do oka wpadło. Ach. Prawdziwy dezerter zsiada z roweru i prowadzi, mając rower. A prawdziwy wojownik,
Chyba górski 20-kilowy.
choćby miał jechać 2 na godzinę, a iść 5, siedzi na siodełku i pedałuje. Jesteśmy już u podnóża góry, właściwie teraz się na nią wspinamy. O, o, dzień dobry!
Wjeżdżamy, wjeżdżamy, dzień dobry.
Ambitni Polacy wjeżdżają, a mniej ambitni właśnie butują. No ale pan nas zmobilizował, nasz rodak, który zasuwa pod górę. Trochę mi się głupio zrobiło, że akurat filmik nagrywałem. No ale wiecie, jak to jest. Adam dał się skusić Ewie i ugryzł jabłko. Jak moja żona zeszła z roweru, no to pomyślałem, co, przecież ja nie mogę jej zostawić tutaj na pastwę losu. Nie chcemy też, żeby to wszystko brzmiało jakoś przesadnie romantycznie, że wiecie, plaża, morze, mewy skrzeczą, a my sobie popijamy winko, wszystko jest idealnie, żyli długo, szczęśliwie i po prostu podróżowali. Nie, mieliśmy też przypały. Pamiętam, jak przed naszą podróżą poślubną dostałem anginy, byłem lekko załamany, jak to będzie, a lecieliśmy wtedy na Majorkę. Na szczęście tuż przed wylotem wydobrzałem, czułem się naprawdę dobrze i było cudownie do momentu, kiedy pierwszy raz w życiu nie spróbowałem nurkowania. Wtedy trochę przesadziłem z czasem w wodzie. Byłem tak zapalony do nurkowania, że dostałem zapalenia ucha. Zaraz będziemy nurkować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, skończyło się na zastrzyku w tyłek od lekarza i zakazie kąpieli, a mijała dopiero połowa pobytu, czyli rozumiecie, jeszcze przed nami tydzień wspaniały na gorącej Majorce, nad cieplutkim morzem, w ciepłym kraju, a tutaj zakaz przebywania w wodzie. Każda z podróży nas czegoś uczy. Ta nauczyła mnie, że lekarze na Majorce lepiej mówią po niemiecku niż po angielsku.
<laughs>
Landen seit einigen Jahren als Infektiologe.
Ja jeszcze co do tych niedogodności, to mi się przypomniało, że kiedyś w przerwie świątecznej pojechaliśmy w Tatry, ale pogoda miała być lepsza później, więc chcieliśmy przedłużyć pobyt. Niestety, oczywiście wszystkie kwatery były zajęte i udało nam się wyprosić jednych górali, żeby przenocowali nas na poddaszu swojego prywatnego domu.
Zapraszamy!
No i rzeczywiście okazało się, że będziemy spali na materacu w pomieszczeniu, w którym na linach wisiało rozwieszone pranie, wyprana pościel. I za każdym razem, kiedy chcieliśmy wyjść, to musieliśmy przechodzić przez dom tych naszych gospodarzy, więc nie było jakoś super komfortowo, ale pamiętam, że bardzo się cieszyliśmy, że możemy jeszcze zostać w Tatrach. I tą noc, która była nocą sylwestrową, przespaliśmy, a rano po prostu ruszyliśmy w góry.
I z tego miejsca chcielibyśmy pozdrowić tych Państwa, którzy użyczyli nam noclegu przez tę jedną wyjątkową noc sylwestrową.
Na pewno tego nie oglądacie.
Jak już opowiadamy o różnych przypałach i to sylwestrowych, to muszę przywołać sytuację z Międzygórza, jeszcze sprzed Majorki. To była nasza jedna z pierwszych podróży jako para, też podróż sylwestrowa zimą. Wtedy chcieliśmy o wschodzie słońca w Nowy Rok zdobyć śnieżnik. I chcąc przed Kamilą zaszpanować, wziąłem ze sobą prawdziwy, drogi szampan z szampanii, który przywiozłem osobiście wcześniej z winobrania z Francji. Trzymałem tę butelkę przez kilka lat.
Brawo, brawo, powinszować.
Postanowiłem ją otworzyć właśnie tego dnia, w Sylwestra w Międzygórzu, w sylwestrowy wieczór. Poczęstowałem Kamilę, licząc, że doceni, że się zachwyci, że chemia między nami będzie, wiecie, silniejsza, że zacznie iskrzyć jeszcze bardziej, ale no okazało się...
No, to był pierwszy alkohol, jaki miałam w ustach, bo niedawno skończyłam 18 lat i no nie zachwycił mnie wcale smak tego szampana, bo był po prostu wytrawny. <laughs> Skończyło się chyba, że wypiłam jakieś pół lampki, a pół szampana zostawiliśmy w pokoju, bo nie chcieliśmy go wozić w plecakach ze sobą.
A, do dzisiaj nie mogę tego odżałować, rozumiecie? <laughs> Tak właśnie z tym szampanem się popisałem. A propos zalotów i imponowania, to zabrałem Kamilę kiedyś do Paryża. To było przed Majorką, a po Międzygórzu. Tam zaplanowałem oświadczyny. Wprawdzie do momentu oficjalnego wyciągnięcia pierścionka wypadł mi on kilkukrotnie przy Kamili.
Nie zauważyłam.
Kamila utrzymuje taką wersję, że nie widziała, a co tam, ja jej wierzę.
No dobrze.
Ale do zaręczyn na pewno wrócimy w najbliższych odcinkach. Natomiast w Paryżu od rana do nocy poznawaliśmy miasto. Przez 10 dni schodziliśmy je wzdłuż i wszerz. Cieszyliśmy się dosłownie każdą chwilą, każdym zaułkiem. Jaraliśmy się każdą nowo poznaną rzeczą. I ja lubię wracać do tych momentów, nie dlatego, że Paryż to jest elitarne miasto znane na całym świecie, ale dlatego, że docenialiśmy wszystko, co nas spotykało, że czerpaliśmy tam pełnymi garściami ze swojej obecności w niezwykłym miejscu.
Tak, jedząc konserwy i bagietko kanapki w każdym najpopularniejszym miejscu Paryża, łącznie z Luwrem, autentycznie, wieżą Eiffla i chyba łukiem triumfalnym.
Kamila wcina najdroższą kanapkę świata, naprawdę. Sałata kupiona we Francji, pieczywo kupione we Francji i masło kupione we Francji.
I gotując oczywiście ten sławny makaron w czajniku.
Ale też mi się przypomina, że Maciek w Paryżu też się szarpnął i zaprosił mnie na taką kolację z prawdziwego zdarzenia. I co zamówił? Mule! Mule!
Maciek wcina mule bez oporów.
I wyszło tak jak z tym szampanem, czyli w ogóle nie weszło.
Ja do dzisiaj nie rozumiem, dlaczego świetnie przyprawione, przyrządzone małże nie smakowały Kamili, więc postanowiła na tej kolacji z prawdziwego zdarzenia, bo taka mała dygresja, pojechaliśmy tam z iście studenckim budżetem. Kamila jeszcze nie studiowała, ja byłem studentem, więc półstudencki budżet w Paryżu. I zabrałem ją na kolację, zamówiłem mule. Mule jej nie weszły, więc zamówiła zupę cebulową. Takiej nie dogodzisz. Kolejna ważna dygresja. Wspólne podróże nauczyły mnie jednej rzeczy. Dla Kamili raczej bez żadnego luksusu. Ma być prosto i przyjemnie.
<laughs> Prawda. W podróżach przeżyliśmy wiele różnych sytuacji trudnych, ale też śmiesznych. Przeżyliśmy dużo przygód, różnych wyzwań. I cały czas uczyliśmy się siebie i swoich reakcji.
Znane przysłowie mówi, że podróże kształcą. I oczywiście to prawda, nie tylko pod względem zwiedzania i zdobywania wiedzy na temat nowych miejsc. Podróże kształcą także jeśli chodzi o związek, jeśli chodzi o osobowość. Na wyjeździe nie można po prostu sobie tak odejść, nie można po prostu pójść w drugą stronę, odjechać. No, prędzej czy później musicie wrócić razem z Międzygórza, z Paryża i z Majorki.
No właśnie, a propos tego Paryża na tym wyjeździe, co Maciek mi się oświadczył, to mieliśmy taką sytuację, że tuż przed wejściem do Muzeum Mistrzów Impresjonizmu tak się pożarliśmy, jak nigdy na tej wyprawie. No i mieliśmy problem, staliśmy nad rzeką, no i co tu zrobić? Po prostu musieliśmy się jak najszybciej pogodzić, bo czekało nas zwiedzanie i mieliśmy już plany na cały ten dzień, także trzeba było przełknąć tą dużą gulę i po prostu pogodzić się i iść do przodu.
Choć czasem kompromis jest niemożliwy, bo w Krakowie na przykład.
A tak, w Krakowie ja trzeci dzień z rzędu chciałam zwiedzać Muzeum Narodowe, więc niestety z Maćkiem musieliśmy się rozstać. Na szczęście tylko na pół dnia.
Tak, bo ja poszedłem do Muzeum Armii Krajowej, ale z Krakowa, zapewniamy Was, wracaliśmy razem, więc czasem trzeba się rozłączyć. Natomiast jeżeli mamy gulę w gardle w czasie podróży, to lepiej ją jak najszybciej przełknąć, no bo szkoda by było na przykład w Paryżu się zbyt długo gniewać, jak masz tylko 10 dni na to fantastyczne miasto.
Użyliśmy za dużo słów naraz.
Ale falstart, <laughs> ja nie mam.
<laughs> Bo tam są cztery.
Podróżach?
<laughs> Dobra, cicho.
Nie wiem, czy wy też tak macie, ale dla nas wielką wartość podczas wyjazdów stanowiła sama droga. Do dzisiaj żywo dyskutujemy w samochodzie, a kiedyś w autobusie i w pociągu na różne tematy. Ten sam moment docierania do celu jest dla nas równie przyjemny, co samo zwiedzanie i poznawanie nowych miejsc.
I Wy zapewne też macie jakieś swoje fajne związkowe historie z podróży, więc jeśli macie ochotę, to możecie podzielić się nimi w komentarzach albo po prostu wpisujcie nazwy miejsc, które Wam się dobrze albo śmiesznie kojarzą. My z Maćkiem mamy taką refleksję, że dzisiaj czas tak szybko pędzi,
Ludzie, ludzie, jak ten czas leci, to nie do wiary wprost. Tak niedawno jeszcze dzieci, a już się srebrzy w los.
że często w ogóle nie mamy czasu, żeby zastanowić się nad tym, co już było.
I dzisiaj Was do tego zachęcamy, siebie także i Was mobilizujemy do tego, żeby sięgnąć pamięcią. Współcześnie gromadzimy różne zdjęcia, filmy na dyskach, na naszych komputerach. Jest tego pełno, nie mamy nawet później czasu, żeby tego odtworzyć, więc zachęcamy do tego, żeby sięgnąć tutaj we własnych głowach do jakichś przyjemnych podróży i przywołać może kilka śmiesznych, fajnych scen, żeby zrobiło nam się radośniej w tym czasie koronawirusa, pandemii, który nas trochę zamknął i uniemożliwił nam podróżowanie, ale nie uniemożliwił nam wspominania i marzenia. My widzimy się już za 2 tygodnie.
Zapraszamy syćki.
A więc do zobaczenia. Cześć!
Cześć!